Artur Smarzyński, jesteśmy już po zakończeniu gali FSC 10. Gratulacje udanego eventu, bo było widać, że kibice do końca tutaj byli, już po 12 późno i czekali na zwycięstwo miejscowego zawodnika Karola Durszlewicza.
No tak, jakby można powiedzieć, że kibice też migrujący, też nie wiem dlaczego, ale mimo że całkiem sporo tych biletów zostało sprzedanych na nasze wydarzenie, to momentami wyglądało to, jakby było pusto, nie? Gdzieś tam jakiś ktoś wygrał, to cała ekipa opuszczała, a jakaś tam ekipa jeszcze nie zdążyła na przykład przyjechać, bo ktoś walczył później, więc może nie do końca to się tak zgrywało.
Cała ekipa opuszczała, tak. No niestety. Ale jeśli chodzi o całe wydarzenie, to widać było, że zainteresowanie jest spore.
Wydaje mi się, że tak, że w Brodnicy jest spore zainteresowanie. Chyba fajnie tutaj się sprzedają gdzieś tam sztuki walki, może też tutaj padły zarzuty, że nie do końca było dobrze wypromowane gdzieś tutaj wydarzenie na Brodnicy. Może mogło być zdecydowanie lepiej. Ja tam akurat mogę się z tym zgodzić, że można było wiele rzeczy zrobić lepiej, ale przede wszystkim jestem zadowolony z tego, że gala sprzedała się w oktagonie i myślę, że ludzie, którzy przyszli dzisiaj, to przy ewentualnym kolejnym wydarzeniu w Brodnicy przyjdą jeszcze raz.
Jeśli chodzi o plusy i minusy wydarzenia, no bo wygrana Karola to przede wszystkim ukłon w stronę miejscowych kibiców, ale też inni kibice tutaj z Brodnicy i okolic nie zawiedli.
No tak, tutaj myślę, że tak.
Zawodnicy.
No, świetna, świetna walka. Naprawdę była Jakuba Felberga z Kornelem Kowalewskim. No, dla mnie to jest na pewno najlepsza walka tego wieczoru. I tutaj nie ujmując żadnemu innemu zawodnikowi, że nie dał dobrej walki, bo naprawdę wiele było tutaj dobrych, ale tutaj był przewrót, naprawdę ogromny przewrót sytuacji. Zawodnicy w jedną i drugą stronę no, dawali mocno. W pierwszej rundzie wydawało się, że Kornel szybko skończy Kubę, a to Kuba skończył w trzeciej rundzie Kornela z kolei. Kornel miał dużo lepsze warunki, była to krwawa walka i był parter, była stójka, były zapasy, było wszystko, były mocne bomby, więc no dla mnie wow, super walka.
Tak, to zdecydowanie chyba największe emocje tutaj na hali. Zapytam jeszcze, waga ciężka też tutaj dzisiaj była i też miejscowy zawodnik wygrywa, tak?
Tak, no ja tutaj już podkreślałem nawet w rozmowie z Markiem, bo Marek do tej kategorii jeszcze dobijał do góry, żeby nie odstawać Hubertowi warunkami fizycznemu, gdzie Hubert Brach ma świetne warunki fizyczne, naprawdę i przy tej dość atletycznej budowie jest bardzo wysoki, bardzo wysoki ramion, a jednak Marek potrafił znaleźć na to sposób, skracał bardzo dobrze, utrzymywali przede wszystkim tempo Walki bardzo wysokie. Tutaj Marek tam nawet wcześniej chciał niższej kategorii, jeszcze zapytał w międzyczasie, czy robimy może niższą kategorię wagową, bo proponowuje nawet około 96, więc ja myślę, że przy takim fajnym jakimś okresie przygotowawczym, jakby to miało być na wiosnę, ten chłopak może naprawdę świetnie się bić w kategorii 93 kg.
Czasami na wielu galach nie udaje się zestawić kobiecych pojedynków. Wam udało się zestawić aż dwa te pojedynki i były naprawdę bardzo dobre.
No, powiem tak, mówią, że jak chcesz mieć problem, to daj na kartę ciężkiego i kobietę. Ja miałem dwie walki kobiet, które się odbyły. No i walkę ciężkich tak naprawdę. I to wypaliło. Miała być trzecia jeszcze walka kobiet, ale tutaj nawet nie została jeszcze ogłoszona. Rywalki były szukane w 16 krajach i niestety nie znaleźliśmy rywalki dla trzeciej zawodniczki. Akurat to jest zawodniczka z mojego managementu, Basia Grabowska, i Basia tutaj wraca do walki w Stanach. Ja tak trochę się śmieję, bo oficjalnie jeszcze nie zostało ogłoszone, a jak ktoś poszpera, to <laughs> znajdzie bez problemu. Ale poczekam na oficjalne ogłoszenie organizacji, więc Basia debiutuje w Stanach. Myślę, że fajna przygoda.
Jeśli chodzi o powiedzmy te pojedynki semi-pro, też chyba nieźle to wyglądało.
No ja tutaj mi bardzo ciężko znaleźć się słabą walkę na tej karcie akurat. Od pierwszych walk były przewroty akcji. Czy to była pierwsza walka, gdzie tutaj Jakub walczył z Oliwierem. Oliwier wziął zastępstwo, wygrał, ale to nie była łatwa walka. Tak naprawdę mogę każdą walkę przewinąć. No, najkrótsza walka była u Kuby Szymanowskiego z Zemanowem, ale tutaj dla Światosława naprawdę ukłony, bo wziął walkę, przyjechał, zawsze można na niego liczyć tak naprawdę, że on będzie i da z siebie wszystko to, co można, a u mnie na gali, ja podkreślam, już zaskoczył, bo Grzegorz Szozda, który jest solidnym zawodnikiem, mimo że ten rekord nie jest bajeczny, no wpadł w jego gilotynę i odpłynął, tak? Więc już na mojej gali zliczył zwycięstwo. Mimo że tam porażki bardzo mocno, często porażki przeplata z jakimiś tam pojedynczymi zwycięstwami. Ja uważam, że gdyby ten zawodnik się przygotowywał naprawdę dobrze, to byłby niezłym zawodnikiem, bo ma dość arsenałów, wie jak walczyć, jest często w treningu. Więc tutaj może jedyna to walka, to jest zastępstwo, to rządzi się swoimi prawami. W ogóle tutaj było kilka zastępstw na karcie, ale dość sprawnie ułożonych, więc pod tym kątem sportowym myślę, że gala na pewno się obroniła. A przede wszystkim, co jest dla mnie dość ważne, otworzyła troszeczkę Brodnicy oczy też sponsorom, nie? Bo zaprosiliśmy nawet tutaj kilka osób, które nie włączyły się do sponsoringu, a żeby to zobaczyły, jak to wygląda od środka, jak kibice reagują i że jednak Brodnica chyba też chce takich wydarzeń.
Jeśli chodzi o FSC 11, to kiedy?
No, przyszły rok jest jakaś tam data, będzie to gala telewizyjna, Dalej nie wiem. Na ten moment chciałbym zakończyć rok, jeśli chodzi o galę. Dość ciężki rok, przewrotny. W managemencie też dużo pracy. Ja teraz tak naprawdę od czwartku zeszłego tygodnia byłem dwa razy w domu na chwilę. Zmęczony jestem strasznie już tym. Mam nadzieję, że teraz nie będę wyjeżdżał <laughs> w ogóle zbyt dużo już do końca roku.
To w takim razie tak, gratulujemy udanej gali. Mam nadzieję, że uda się tutaj szybko wrócić do Brodnicy, bo my wróciliśmy tutaj po, jeśli dobrze liczę, 12 latach albo 11 latach, więc mam nadzieję, że Brodnica już na stałe zagości tu w kalendarzu, no i czekamy na kolejne wydarzenia.
Ja przede wszystkim uważam, że to zbyt za długo. Tu jest naprawdę w regionie i czy nawet w samej Brodnicy są świetni zawodnicy. Tutaj Rafał Szpakowski prowadzi klub, gdzie ma naprawdę świetnych zawodników. Czy jest Karol Durszlewicz, czy tutaj Marek Ostrzewa się świetnie pokazał teraz i jest na kim ten sport tutaj budować. Aż kurczę, tak jest mi trochę przykro, że tutaj władze nie pomagają tutaj chłopakom, że tutaj nie ma takiej pomocy jakby od samorządów, bo tutaj tak naprawdę chłopakom ciężko cokolwiek jakby uzyskać, jakąś pomoc tak naprawdę. Nikt też nie wyciąga jakiejś tam pomocnej dłoni, że tak to ujmę, a jednak ten sport jakby no, się bardzo rozwija, jest widowiskowy, jak widać mieszkańcy tego chcą. No więc tak jak mój mały apel do władz Brodnicy, zobaczcie, co macie w mieście, bo inni to docenią. <laughs>
To w takim razie przyłączamy się do tego i oczywiście wspieramy sport i mnóstwo młodych ludzi dzisiaj na trybunach, mnóstwo ludzi zainteresowanych MMA, też innymi sportami, bo i jedna walka cage boxingu też się odbyła, więc mam nadzieję, że ta formuła też zagości na kartach i myślę, że kickboxing także drogi twemu sercu.
Generalnie ja lubię taką różnorodność, dużo bardziej na pewno cage boxing mi się podoba niż klasyczny boks. Myślę, że jest bardziej widowiskowy, lepiej się sprzedaje, są krótsze walki. Chyba myślę, że niewiele osób na ten moment by fascynowało 12 rund wagi ciężkiej. Bynajmniej na ten moment, kiedyś to się wstawało z tatą o 3 w nocy, tak? <laughs> Na wagę ciężką, bo w Stanach była gdzieś tam walka transmitowana w telewizji. Cage boxing, fajna odmiana. Myślę, że tutaj też na kilku galach już zaczęła ona gościć, ale też nie wiem, czy do końca czy sędziowie są na to przygotowani, nie? Więc tutaj w moim mniemaniu też trzeba jeszcze przygotować sztab na takie walki. Walki K1, kurczę, nie wiem, czy to nie jest pierwsza gala FSC, gdzie nie było ani jednej walki K1. Nawet Michał Wlazło do mnie dzwonił, bo on zawsze sędziował, jak było K1, praktycznie od iluś tam edycji. Zadzwonił do mnie i się pytał, czy termin aktualny. Ja mówię, Michał, ale nie ma K1. On mówi, jak? Nie, u ciebie nie ma K1? Ja mówię, no nie ma. Ja mówię, dobra, to następnym razem coś tam wrzucimy, żeby się zobaczyć, bo też z Michałem fajnie się zobaczyć zawsze przy naszej gali, nie?
W takim razie dziękuję bardzo, gratulacje jeszcze raz i zmęczeni kończymy, jest godzina już dobrze po godzinie pierwszej.
Tak jest. No, miałem nadzieję, że dzisiaj wrócę do domu, ale nie, chyba się nie uda. <laughs>
Dziękuję. Dzięki.